Niemcy chcą przedłużenia kontroli granicznych o kolejne 2 miesiące, czyli do połowy lutego. Ich zdaniem obostrzenia w tym zakresie dają efekty. 16 października Niemcy wprowadzili tymczasowe kontrole graniczne, by przeciwdziałać nielegalnej migracji. W poniedziałek zostały one przedłużone do 15 grudnia. Teraz mowa o kolejnych terminach.
Kontrole na granicach Niemiec z Polską, Czechami i Szwajcarią zostaną przedłużone po 15 grudnia o co najmniej 2 kolejne miesiące.
Czyli do połowy lutego, poinformowała federalna minister spraw wewnętrznych. Te środki zapobiegawcze, jak dodała, zdają egzamin.
Te środki działają, a nasza walka z pozbawioną skrupułów działalnością przemytników, którzy brutalnie narażają ludzkie życie, zakończyła się sukcesem.
Jak wynika z danych niemieckiego MSW, od czasu wprowadzenia stacjonarnych kontroli na granicach ujawniono już blisko 3300 nielegalnych wjazdów do kraju.